I pragniesz pocieszenia i przewodnictwa, szczerze zapraszam Cię do przyłączenia się do naszej ewangelizacji online. Kliknij link WhatsApp w obszarze wiadomości, aby dołączyć do grupy studiującej Słowa Boże. Słowa Boże pocieszą Cię i pomogą pokonać wszelkie trudności. Panie Boże, najlepszy Ojcze, tak bardzo dziękuję Ci za moją rodzinę, wszystkich, których kocham, wszystkich, którzy są mi bliscy. Dziękuję, że mam osoby, które mnie kochają, dla których jestem ważna. Dziękuję za całe szczęście, które mi dałeś dzięki moim bliskim. Panie Jezu, lekarzu naszych dusz i ciał, proszę obdarz całą moją rodzinę dobrym zdrowiem. Nie pozwól, by ktokolwiek z nas cierpiał fizycznie lub psychicznie. Proszę, daj, by najmłodsi w naszej rodzinie rozwijali się jak najlepiej, by nic nie stało na przeszkodzie ich zdrowemu wejściu w dorosłość. Daj siły wszystkim najstarszym w naszej rodzinie. Obdarz energią, jasnością umysłu i radością życia. Proszę, Panie, zabierz z naszej rodziny cały ból, cielesny i duchowy. Zabierz wszelkie utrapienia i stres. Nie pozwól, by kłopoty odbiły się na naszym zdrowiu. Pomóż nam codziennie pokonywać wszelkie trudności. Nie pozwól, byśmy w natłoku codziennych obowiązków zapomnieli o tym, co naprawdę ważne. Jezu Chryste, proszę błogosław nam codziennie. Nie pozwól, by ktokolwiek zagroził naszemu zdrowiu. Chroń nas od złych ludzi, nieszczęśliwych wypadków i katastrof. Daj, byśmy zawsze byli bezpieczni. Proszę, dobry Boże, błogosław wszystkim chorym i cierpiącym na świecie. Ulituj się nad najbiedniejszymi chorymi, pozbawionymi opieki medycznej. Proszę, otwórz mój umysł, bym zawsze potrafiła dostrzec obok siebie człowieka cierpiącego i pomóc mu tak, jak powinnam. Przepraszam, jeśli kiedykolwiek nie szanowałam mojego zdrowia. Wybacz, jeśli kiedykolwiek zapomniałam, jak wielkim darem jest zdrowie i jak należy o nie dbać. Miej miłosierdzie nade mną i całą moją rodziną. Amen. Jeśli znajdujesz się w trudnym momencie swojego życia i pragniesz pocieszenia i przewodnictwa, szczerze zapraszam Cię do przyłączenia się do naszej ewangelizacji online. Kliknij link WhatsApp w obszarze wiadomości, aby dołączyć do grupy studiującej Słowa Boże. Słowa Boże pocieszą Cię.